Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kochani serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd do PEPCO. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. Mam nadzieję, że dzisiaj w tym odcinku każdy znajdzie coś dla siebie i zacznijmy od takich ładnych leginsów. Mamy je za czterdzieści złotych. Powiem Wam szczerze, bardzo ładny kolor. Z tyłu jest logo. Do tego jest taka bluzeczka. Możemy sobie fajny y, komplecik zrobić. Ona, zaraz Wam powiem w jakiej cenie. Ona ma takie fajne wycięcia, zobaczcie tutaj y, z tej jednej strony. I, i, i cena dwadzieścia pięć złotych. I kochani, jeżeli jeszcze jest ktoś, kto nie subskrybuje mojego kanału, to może to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo miło. Będziecie na bieżąco z nowościami i lecimy dalej. Mamy takie fajne skarpetki. Tu jest, jak się nie mylę, trójpak, czyli trzy takie fajne pary za dwanaście złotych. Dodatkowo jeszcze wskoczyła nowość, takie, one są rozszerzane na dole, takie fajne, błękitne spodnie z dresu i mamy je za pięćdziesiąt złotych. U góry ma takie ładne logo tego Bunny'ego. Zobaczcie, jaka fajna bluza. Bluza ma na dole sznurek, na zamek. Możemy sobie ją mm, ściągnąć i będzie taka fajna. Tu też mamy te logo. Kapturek. Na zameczku również znajduje się te logo i już Wam mówię, pięćdziesiąt złotych. Bunny, Bunny, gdzie ty jeszcze jesteś? O, tutaj jeszcze mamy taki mm, czarny, czarny zestaw możemy sobie skompletować. pięćdziesiąt złotych ta torebeczka. Ja już ją pokazywałam wcześniej, te klapeczki również, czy trzydzieści złotych. Mm, ale co tu jeszcze jest ciekawego? O, ten sweterek był nawet fajny. Ale jeszcze co wskoczyło, słuchajcie. Wskoczyły takie fajne legginsy czarne i taka bluzeczka. To tak wygląda, jakby była taka panterka. Mm, ładnie to zrobili, powiem Wam szczerze. Materiał jest bardzo delikatny, przyjemny w dotyku. Bluzeczka dwadzieścia pięć złotych i jest od rozmiaru S do dwa razy X L. Legginsy, zwężana nogawka, bardzo ładny wzór z boku.
Już Wam, już Wam mówię cenę. Też dwadzieścia pięć złotych, tylko one są do jeden raz iks el. Ale zobaczcie, jaki yy, zobaczyłam plecaczek za czterdzieści pięć złotych w kolorze takiego beżu. Wstawka złota, mega ładny. I co? I mamy tu jeszcze nowości w kwiatach. Pokazały się takie ładne tulipany za piętnaście złotych. To jest y, świetna podróbka y, tych tulipanów z Home New. Mają dokładnie te same wykonanie na dole, ale jest ich znacznie mniej. No i jakościowo troszkę gorzej to wyszło, ale, ale nie są, nie są y, brzydkie, bo to naprawdę y, fajnie wygląda. Co tu jeszcze jest? Tu mamy jeszcze takie za piętnaście złotych. Bardzo ładne, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Oczywiście mi zawsze gdzieś coś uleci. O, te są piękne. I ten jest cudowny. Bardzo ładny jest ten zestawik i on kosztuje trzydzieści pięć złotych, a prezentuje się cudnie. I co tu jeszcze jest? Mamy tu na dole takie dwa piękne kwiatki. Jeden taki ładny, fioletowy za trzy dyszki. I ta trawka mi się też podoba. Ona jest za dwadzieścia pięć złotych, a wygląda cudnie. No zobaczcie. Ale co tu jest nowego? Zobaczcie, jaka ładna szklaneczka z podwójnym dnem w kształcie serduszka. Ona jest w środku. I jak nalejecie kawę, to będzie no czad. dwadzieścia złotych na walentynki, kochane, jak znalazł. Tu mamy podgląd. Bardzo dużo ich jest na sklepach, widzę. I co? Mamy nową e, tutaj e, wycieraczkę, taką zwykłą szarą. Kolejna to taka z obramówką. One są bardzo fajne, je akurat mam i bardzo się fajnie sprawdzają. dwadzieścia złotych. I kolejna za dwadzieścia pięć złotych. Te to są identyko jak w Home New. Świetne. Kolejną nowością dla mnie to jest taka bardzo ładna misa, dwadzieścia pięć złotych w kolorze takiego niebieskiego. Fajne by były jeszcze do tego takie miseczki, no ale zobaczymy, może coś jeszcze wskoczy. Kolejną, kolejnym działem, na który przeszłam, to jest dział dla chłopców. Mamy tu takie ładne koszulki za piętnaście złotych i do tego są spodnie. I te spodnie mamy za trzydzieści złotych. Zobaczcie, jaka ładna aplikacja. A, i do tego możemy sobie zrobić taki w sumie dresik, bo jest tu u góry bluza, również trzy dyszki.
No i ciekawa jestem, jakby to wyglądało. Dobra, przechodzimy dalej. Fajne makaty. Oczywiście cały czas się pokazują nowe. Ta kosztuje pięćdziesiąt złotych. Bardzo ładne wykonanie, ale ta mi się bardziej podoba. Ona jest za cztery dyszki. Ciekawa, ciekawa. Kolejne nowe to łapacze snów. Zobaczcie, jakie ładne, dwadzieścia pięć złotych. I tu jeszcze mamy taką ciekawą dekorację. piętnaście złotych, no. Kolejne nowe kapciuchy wskoczyły, słuchajcie, z futerkiem w środku, dwadzieścia pięć złotych. Bardzo przyjemne w dotyku. Te kapcie za dwadzieścia i te z futerkiem dwadzieścia pięć. Ja mam takich y, chyba z trzy pary i powiem wam, mega fajnie się chodzi. I co tu jeszcze? pięć złotych taki fajny pojemnik, mo- może to być na szczoteczki do zębów na przykład. A tutaj też jest taki ładny pojemniczek, gdzie zobaczycie, zobaczcie, możemy schować za piątkę czy pędzelki, czy tam były pokazane długopisy. Kolejną nowością na dziale dziecięcym są takie kubeczki. Tamten był bez ceny, ale przypuszczam, że maksymalnie do dziesięciu złotych, albo nawet i osiem, tak jak i ten. Bardzo ładny. Kolejny mamy taki do picia i jest on za ósemkę również. Ładne, ładna jest ta aplikacja tych piesków, tak więc no, no. Kolejną nową rzeczą to są takie bidony. Ten jest zaokrąglony i jest za dwadzieścia złotych, to ten obok też był za dwadzieścia, ale mi się bardziej o ten podoba, bo on jest taki kanciasty, ma ładne te wykonanie, widziałam, że tam można je przypiąć. Fajny, fajny, fajny. dwadzieścia złotych, zastanawiam się, czy nie kupić temu mojemu małemu, ale to zobaczymy. Kolejną, kolejną tutaj mi się wydaje nowością, bo ja tego kocyka nie widziałam, u mnie był tylko w kolorze szarnym. Jest teraz w takim ładnym zielonym, trzy dyszki również. I mamy go z siedemdziesiąt na sto czterdzieści, więc wcale nie jest taki malutki, fajny. Tutaj jeszcze mi się rzuciło w oczy i mówię, kurde, fajnie, dziesięć złotych, ale wiecie co, tutaj jest e, uszkodzony zamek, stąd ta obniżka, a jak uszkodzony zamek, to raczej z tym nic nie zrobię. Co tu jeszcze mamy nowego? Nowego tu mamy album, dwanaście złotych, bardzo fajny. On jest podwójny bodajże. I co jeszcze? Kolejną to są takie zdrapki, osiem złotych, jak tym patyczkiem sobie będziemy rysować jakikolwiek wzorek, to będzie taki ten, taki tęczowe, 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 tęczowe kolorki. I kolejną, kolejną, kolejną nowością i kolejną, przed chwilką pokazywałam takie ręczniczki, a tu mamy taki mały gadżet za dyszkę. Słuchajcie, mi się wydaje, że tutaj chyba to jest na klucze. No bo co tu można wsadzić innego jak klucze, nie? Klucze spidermanowe, no. Naklejki, trójka. Hmm. Tu chyba już wszystko było pokazane na moim kanale. Jeżeli ktoś nie widział, to odsyłam.
Bardzo fajna kurteczka wpadła mi w ręce, czterdzieści złotych w kolorze takim żółtym. Super, bardzo przyjemna w dotyku. I tu kolejna, pięćdziesiąt złotych. Też fajna. Taka zielona, to taka jak bomberka, cztery dyszki, fajna. Fajna, fajna. No i co? No i tu są te bluzeczki z tego katalogu, siedemnaście złotych. Tak się zastanawiałam dzisiaj, czy sobie wziąć, ale nie. Cztery dyszki, taka bluza też ładna. No i tu obok są te legginsy za dwadzieścia pięć, też fajne. Dobra, kochani, dwa, y, zapraszam Was do Biedronki, bo zobaczcie, musiałam Wam to pokazać. Byłam wczoraj na zakupach i co mi się rzuciło w oko, że wrzucili takie piękne z podwójnym dnem szklaneczki z tymi uszami i one są tylko piętnaście złotych. No to mega fajna cena, więc mówię nie pokazuję, bo ja na przykład rzadko zaglądam do tych koszy, ale teraz z racji tego, że mam kanał, to zaglądam częściej, bo jak coś zobaczę, to będę Wam y, zaraz wrzucać takie fajne rzeczy. No i co? I zobaczcie, jakie cudowne poduchy. Pierwszy raz widzę tak realistyczne z daleka poduchy. No ten kot ma niesamowite te oczy, dwadzieścia złotych, cudowna poducha. A z drugiej strony były takie deski i to już chyba coś pod walentynki, bo wszędzie były te serducha. Tu mamy taką większą, ale też jest u góry serduszko e, łączone. Fajne. I co jeszcze chciałam Wam pokazać, to te pojemniki. Je się przykręca od dołu do góry i możemy sobie je tak połączyć. Ja widziałam, jak taka właśnie babeczka gdzieś to właśnie miała, tylko teraz nie wiem, czy na Instagramie, czy, czy na... nie wiem, gdzie ja to widziałam, ale fajnie to wyglądało. Tak więc, kochani, jeżeli Wam się podobał odcineczek, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, ściskam, zostawiam Wam najlepsze foto z filmiku. Już montuję kolejny filmik z, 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 a nie powiem Wam z czego. Zobaczycie, fajne będą e, rzeczy, tak więc pa, do zobaczonka, miłego i jeszcze raz ściskam. Pa!